Dżaneta, twoja wychowawczyni dzwoni. Masz 2 sekundy, żeby mi powiedzieć, co jest 5. Ja bym nie odbierała, bo to może być jakieś oszustwo. Jakie oszustwo? Informuję cię, że czas ci się właśnie kończy. No, na wnuczka na przykład teraz starszych ludzi oszukują. Tak, słucham. Wie pani co, ja pierwsze słyszę, bo my w domu takich problemów z Dżanetą nie mamy. Dlaczego ty siedzisz w czapce na lekcji? Bo zimno mi było. Nie pyskuj mi teraz. Wie pani co, a może być tak, że po prostu w szkole jest zimno? Ale co czapka ma do tego, że ona nie słucha poleceń? A, AirPodsy, air. Te gówna do uszu wkładane. Dobrze, ja obiecuję, że to się nie powtórzy. Dżaneta dzisiaj przeczyści uszy, tak? Czy ty myślisz, że mi jest miło odbierać telefon od jakichś bab? Koniec z twoimi AirPodsami jakimiś. Ojciec to ci przylutuje do nich kabel. Od przedłużacza, taki gruby. Ale mamo! Ale nawet mi nie nyj teraz. Jutro pójdziesz, przeprosisz tą babę, kupisz jej jakieś, nie wiem, Merci czy jakieś inne gówno i z własnego kieszonkowego. I ja nawet nie chcę dalej słyszeć. A teraz proszę posprzątać mi ten syf. Młoda dziewczyna, młoda, wiesz, jak tutaj śmierdzi? Jakby tu mieszkał jakiś stary, po prostu dziad. Stary, brudny dziad. Tak tu śmierdzi w tym pokoju. Ty jesteś, mamo, wredna. Ty się nie zagalopuj, Dżaneta, bo ty jesteś 2 dni przed kieszonkowym. I zapraszam na dół, bo devolaje gotowe. Przecież wiesz, że ja nie jem mięsa. Od kiedy, Dżaneta? Ty wczoraj wpierniczałaś stroganowa, ci się uszy trzęsły. To było z mięsem? Nie, no, na tofu zrobiłam. Ja ci radzę, Dżaneta, się dokształcić o tym twoim wegetarianizmie, bo marno to widzę. Marno!